Szóstego marca nastąpiło uroczyste przecięcie wstęgi w nowo wybudowanym żłobku w Krzyżanowicach. Za kilka dni obiekt zapełni się najmłodszymi mieszkańcami gminy. Zapraszam na relację.
Witamy miłych gości, dzień pełen jest radości. Nasz żłobek otwieramy, wszystkich gości zapraszamy.
Jasno, przestronnie i kolorowo. W takich warunkach od dziesiątego marca spędzać czas będą najmłodsi mieszkańcy gminy Krzyżanowice. To drugi żłobek na terenie gminy. Pierwszy powstał w Tworkowie, a uczęszcza do niego dziesięcioro dzieci. Potrzeby na terenie gminy były jednak większe.
Stąd zaprojektowaliśmy nową siedzibę, nowy obiekt przy przedszkolu w Krzyżanowicach. Lokalizacja dogodna dla rodziców z całej gminy w kwestii dowożenia, bo, bo przy drodze krajowej są parkingi bezpieczne. No i myślę, że z tego punktu widzenia ta lokalizacja jest dobra.
Budowa żłobka ograniczyła nieco wielkość placu festynowego, ale władze liczą na zrozumienie ze strony mieszkańców, bo co do tego, że obiekt był potrzebny, nie ma najmniejszych wątpliwości.
To jest taki sygnał, taki znak, że naprawdę ten czas zaczyna, zaczyna się porządkować i w wielu gminach już jest prawie że uporządkowany, gdzie te dzieciaki od żłobka, od niemowlaka aż do końca szkoły podstawowej mają gdzieś swoje miejsce, mają gdzie przebywać, rodzice mają zapewnione, zapewnioną opiekę nad nimi, a oni sami mogą się poświęcić czy to pracy zawodowej, czy po prostu innym sprawom, które pomnażają ich byt codzienny.
Pragnę serdecznie podziękować za zaangażowanie i determinację w tak ważnej, ważnym projekcie, jakim jest budowa nowego żłobka. Dzięki tej inwestycji oraz trosce naszych, o nasze społeczeństwo najmłodsi mieszkańcy otrzymali nowoczesne, bezpieczne i piękne miejsce, które będzie sprzyjać ich rozwojowi i radości.
Fajnie, że ten żłobek powstał. Myślę, że jest bardzo potrzebny, ponieważ nasza gmina się rozrasta. Jest dużo, dużo dzieci, dużo małych dzieci, a rodzice jednak wracają do pracy. Z pewnością ten żłobek będzie cieszyć się dużym zainteresowaniem wśród rodziców, no i oczywiście dzieci. Dziękujemy.
A inwestycja była możliwa dzięki pozyskaniu przez gminę środków zewnętrznych. W sumie to ponad milion złotych w ramach rządowego programu. Nie dziwi więc obecność podczas wydarzenia wojewody śląskiego, który mógł przekonać się, jak wykorzystano środki finansowe w Krzyżanowicach.
Miejsce powstało w, w ramach programu rządowego Aktywny Maluch z dofinansowaniem milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy do tej budowy. Początkowo mieliśmy, kiedy jeszcze był Maluch Plus, tylko siedemset tysięcy, ale i tak zdecydowaliśmy się budować. Udało się zwiększyć no, prawie połowę alokację i, i dofinansowanie.
Zależy nam na tym, żeby Te małe gminy również korzystały z rządowych programów. W tym przypadku to jest program Aktywny Maluch, dzięki któremu można tworzyć miejsce opieki dla dzieci do lat trzech. Ten żłobek w Krzyżanowicach jest najlepszym przykładem tego, że rzeczywiście dzięki wykorzystaniu rządowych pieniędzy mogą powstawać obiekty, z których korzystają rodzice, odprowadzając tutaj swoje dzieci, a dzięki temu mogą łączyć zarówno aspiracje zawodowe właśnie z opieką nad dziećmi.
Cieszę się przede wszystkim dlatego, że też z dzisiejszego dnia, że przyjechał sam wojewoda śląski, co pokazuje, że te inwestycje w małych miejscowościach, w gminach wiejskich też są dla administracji rządowej ważne i, i to też no, potwierdza jakby sposób współpracy z nami, który oceniam bardzo wysoko, bardzo dobrze z Wydziałem Rozwoju Urzędu Wojewódzkiego. Naprawdę no, taki wzorcowy jakby myślę model współpracy i oby tak we wszystkich zadaniach było.
Podczas otwarcia nie zabrakło także obecności dzieci. Dla zgromadzonych gości występ przygotowały krzyżanowickie przedszkolaki.
Witajcie w naszej bajce, Ślązak lata w bujajce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańcz wokoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiedzą o tym, latają samolotem.
Obiekt gotowy, oficjalnie otwarty, czeka już na podopiecznych. W najbliższych tygodniach na terenie placówki zazieleni się część ogrodu, a w planach jest także budowa placu zabaw.